Witam serdecznie. Chciałem zaprezentować stolik obrotowy do prezentacji figurek lub innych rzeczy. Silnik został wykorzystany z mikrofali. Ten silniczek służy za obracanie talerza. Podstawa, cała obudowa została wydrukowana na drukarce 3D i zaprojektowana wcześniej. No, z taką prędkością to się mniej więcej obraca. Model jest z drukarki 3D. Tutaj jest pomalowany. Teraz pokażę tak po rozłożeniu. No, to jest ten silniczek synchroniczny na 230. Na razie tutaj ten połączyłem kostką, ale tu chcę zamontować taki przewód z przełącznikiem od na przykład lampki nocnej, także wtedy to sobie ładnie można rurką termokurczliwą zabezpieczyć. To wydrukowałem z filamentu typu flex, to jest akurat TPU, czyli po prostu guma, takie żeby tłumiło ten drgania. A to z PLA jest z dwóch kolorów. No i cała konstrukcja w sumie. Proste, tanie i działa.